To jest dwudziesty siódmy luty, ósma rano. Już przeszedłem dziś. No już półtora godziny jestem w terenie. Nic, obeszłem właśnie akurat te pola rzepakowe. A, piękne skraje lasu. Ale nic, nawet, nawet jakaś tam sarna tylko jeszcze wyszła teraz przed chwilą. Chodzę trochę po lesie. Najwyżej się później jeszcze cofnę. Witam, pozdrawiam wszystkich zbieraczy z różnych województw. Na razie jeszcze żadnego nie znalazłem. No ale oglądam wasze filmiki. Jestem bardzo, bardzo się cieszę, że już zbieracie już. Bardzo się z tego cieszę. Ja na razie nie mam szczęścia, ale myślę, że mój dzień też przyjdzie. Dopiero początek. O, wszystko mówię. Tak pozdzierana ta kora jest. Tutaj popatrzę, bo tu świeże, świeże tropy znalazłem w lesie. Tu przy polu właśnie. Się dzielę, podzielę z wami jak też informacją, którą tam zobaczę. Na razie mówię, nie mam szczęścia. To już, ale pytam się, tutaj też takich zbieraczy jest sporo, takich, co już kupę lat chodzą. Takiegoś tam starego łosia, łosia znaleźli w styczniu. Nic świeżego na razie nic u nas nie zbierają. Może tam przyjadę się po niedzieli trochę w inne lasy. No bo tutaj na razie się nic nie dzieje. No, no jak porysowana, takie głębokie rysy, że pochodzę tutaj. Mówię, na razie się odłączamy. Może mi się uda coś znaleźć, to podzielę się, a albo jakieś ciekawe Ciekawe miejsca też znajdę. Muszę to nagrać, bo jeszcze parę dni temu chodziłem po kolana tu w śniegu. A to normalnie wiosna. Pozostałości, tylko troszeczkę śniegu zostało. No coś no niesamowite ta przyroda jest. Naprawdę. Aż mówię, tyle tu śniegu było jeszcze parę dni temu. Niesamowite. Faktycznie nie ma już. Gdzieniegdzie tylko trochę zostało. Szok. To jeszcze przyszedłem raz na te, na te pole rzepakowe, bo dużo tropów jest. Od jeleni, te świeże pupki. Właśnie błyszczą. Jeszcze śnieg jest. O, proszę. Leży. Ale to kawałek od poroża, ale to starego. Nie wiem, które to. Któryś z rozgałęzieni. <laughs> No na szczęście pierwszy. <laughs> Ale staruszek. Niby to się tyle chodzi. No proszę. No miejsce. Miejsce fajne. Łamane.
No nic. Na szczęście. Niech i tak będzie zaczęcie tego roku. No. <laughs> No cieszę się, bo <laughs> nawet i taka drobna rzecz, a to się człowieka cieszy. No fajnie. To pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Do zobaczenia. Jeszcze może coś mi się uda znaleźć, bo tu pochodzę po tych skrajach trochę. Tylko że mówię, to jeszcze śniegu jest dużo, sporo. Proszę, żurawie. Wiosna się budzi. No cicho. Mówię, oprócz tego odłamka na razie jeszcze nic. No dużo fajnych zdeptanych miejsc przez jelenia spotkałem, ale tak jak tu przypuśćmy, że autostrada to jest. Drzewa pokaleczone. Ścieżki na rzepak. Takie dwie duże ścieżki. Na razie tylko oprócz tego odłamka. No, wszystko świeże bobki. No, wszystko. Widać, że się jeleń kręci, ale na razie poza tym tego na razie oprócz tego kawałeczka tam z której szabli odłamka, to tak jeszcze nic nie znalazłem. No ale rozpoczęcie takim kawałeczkiem, no człowieka też cieszy, bo chodzisz, chodzisz i nagle coś leży. Fajne takie uczucie, nawet taki odłamek pocieszy człowieka. No fajne, fajne, fajne przeżycie. Dobra, no próbujemy dalej. Taki fajny lasek to jest, no popróbujemy, może coś się znajdzie jeszcze. Ale gęsi leci. Wrzucaję już. Ładnie wiosna.
Nie wierzycie, kochani. Sobota jest dwudziestego siódmego lutego. Zacząłem od jakiejś tam szabli połamanej na polu rzepakowym, tam w takim zagajniku. Teraz idę. Proszę. Proszę. Leży tyka. Pierwsza w tym roku. Tak się cieszę. Normalnie w szoku, aż mówię. Aż to nagram. <laughs> Ale, ale to też jakaś stara. Tak, to nie jest świeże. To jest z tamtego roku. <laughs> Ale jest. <laughs> Się bardzo cieszę. Normalnie się cieszę ogromnie. Nie wiem, to, się, bo to nie jest z tego roku. No nie wiem, no. Cholera wie, ale to chyba nie, bo to nie jest świeże. Ale jest. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Zaraz się rozejrzę za drugą. Może znajdę. <laughs> Ale normalnie aż nie wierzyłem. Idę i mówię, aż to, aż to nagram. No tak jakieś tam kawałka zacząłem dzisiaj, ale też chyba z tamtego roku. Chcę zobaczyć tak mniej więcej, o co to chodzi. No mówię, to, to musiało być któryś z tych szabli. Że tamten musiał być jeszcze większy.
To już szabli. <laughs> Normalnie szok. Dzisiejsza zdobycz na razie po czterech godzinach. <laughs> No fajnie. No też się podzielę z wami. Mówię, zacząłem dzisiaj dwie godziny wcześniej od jakiejś połamanej szabli jednej. No i znalazłem tyczkę ładną, dwunastaka. No, szkoda, że nie z tego roku jest świeżutka, tylko widać, że, że stara tyczka z tamtego roku chyba. No ale szczęście jest. Rozpocząłem pięknie. No na razie pozdrawiam.